Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Plants versus. Zombies. Mm, Premium. Plants versus. Zombie Heroes. Mm. O, mamy jakiś tego. To sobie dzisiaj to zagramy. Let's mm. Kill Shadow kontra nie przeczytałem, dobra, nieważne. Mm, w tym odcinku. O, plaża. Czy to jest plaża? Nie wiem w sumie. Wesołe miasteczko, wiem, że to jest. Na początku dostałem ciekawe karty, ale my... O, fajnie, zombie zaczyna, będę mógł później jego pierwszy... No nie, on nic nie zrobił. Tak też mogę. To tak zrobię. Zombie trick. Fight. On nic na razie nie zrobił. Nie mam eliksiru. Dobra. Lecimy, sfrizujmy. Bo on strasznie jest mocny. Dobra. Yy, to wtedy teraz zombie trick. No. Ten jest strasznie mocny, bo cztery, więc lepiej go pilnować. My na to odpowiadamy. Jestem... Dobra, dajmy ciebie. Teraz zombie trick. O Boże! Pięć ataku. Pięć ataku. Ty. Ale on w dwóch miejscach to wystawił. Tam jeszcze jest koks. No wystawił. Nie wiem, tak. To jest taki tank, więc wiecie, on w tego walnie i ten przeżyje.
Dobra. Nieważne, co się teraz stało. Ja się zasmuciłem, bo cało nic zniszczył moją armię. A teraz mam same te. Yy. Ale ja mam same te. Dajmy tak. Mogę mieć inne. O, jakieś dostałem. To poproszę tam. No, dawaj. Jeszcze jedną. Tam roślinkę dajmy to. Oh no! Sorry za to. Ciągle nasza główna roślinka dostaje mm, dostaje to dalej tym razem. Dostaje y, chroniona. Zombie Trick Fight. No nie, dlaczego się uchroniłeś? O, po osiem. Dam tego za pięć, albo nie, tego za jeden. Bo ma dwa życia. I jeszcze tam. Byłem bogaty, dlaczego nie mogłem? Tylko nie dawaj tego za pięć, no. Oj, sorry. Poleciałeś na hita od takiej małej roślinki. Przepraszam cię. To są końce. I jakieś dolary. Patrzcie, mogę tysiąc i taką fajną roślinkę. Z Plants versus. Zombie. Ona jest za kryształki czy... O, sto diamentów! Quest complete. Ale nie mamy jeszcze tych zombie odblokowanych. Heroes. Wow! Ten... Nie wiem. Kogoś. Ona...
Wiesz co? Ona będzie miała chyba więcej tego, bo Guardian, ale ten też może uchronić kogoś. Hmm. Dobra, biorę słonecznika. <gasps> Mogę dostać nowe te. Dostanę jakąś paczkę? Wiecie. Flower. Wow! Purple. No dobrze, wybrałem, no. Pasowało to do historyjki. New quest. Gdzie jest deck? Easy peasy. Dobra. Select. A ja chcę wypróbować tego słonecznika. Select. Czekajcie. A jak deck? Tutaj uporządzić. Dobra, nieważne, lecimy. Drugim przeciwnikiem. Mamy jeszcze. A ja się napiję jeszcze. Ona mi się już kończyła. Chyba e, picie. Mm, no sok. A ten co daje? A. Dobra. Fight, ale czym? Bardzo mądre pytanie. To my musimy to... Co? Dlaczego on... Dlaczego on aż dwa te... Aha, bo on...
O nie. Ja mam teraz się czym obronić. Trzy damage'a. To musimy ich tak, bo musimy je załatwić naszymi mm, tymi. Na fajta nic nie mamy. Musimy zacząć trochę atakować tego robota. Dobra, mamy po pięć, dostałem Mushroma. Dobra. Walić go, ich. My też sobie. Zombie trick. O Boże. Ale on te, ale... Bo ja... O co tu jest to fioletowe? Nie wiem, ja... Destroy zombie. A, no to fajne. <laughs> Ale to ci dało dużo. Sorry. No hita, kurde. Co to daje? Anti-hero. Aha, to on daje pięć damage'a tym. Dobra, brońmy się też trochę. Teraz um, tylko nie z tego, please. Fight. O, przepraszam. Ciebie też przepraszam. No dobra. Osiem dostałem aż. A co tu? Wow, ja chcę to zobaczyć. A. Zróbmy tak. Przepraszam. Zombie trick. Oh my god, ale dostanie dupę. No serio, muszę się leczyć. Weź się lecz. No dostanie z bani. O nie, ale on tak znika. Się już boi. Dobra. Zombie trick. Tylko nie rób zombie tricka, no.
O, jak on zabije kogoś, to znowu mu się regeneruje. Regeneruje. Tak. Hm. O, dziesięć dostałem aż. Ale to fajnie się gra tym słonecznikiem. Zombie trick. Dobra, nas to nie obchodzi, my sobie i tak wygraliśmy. Może nie, jak wygram, to pewnie Plants win. Zostaje kolejne te. O, kolej. Mm, mm, mm. Teraz sobie zmienimy na naszą standardową. Select. Pax. Hmm. Deck. Słuchajcie. Ładuj się gra, no. Oj, sorry. Trzymajcie się. No i cześć.